Tegoroczna Noc Muzeów odbywa się w ramach Europejskiej Nocy Muzeów. Wydarzenie to organizowane jest w naszym kraju od blisko 2 dekad. To właśnie wtedy m.in. muzea otwierają swoje drzwi i zapraszają do darmowego zwiedzania.
Z wielką przyjemnością będę witał 14 maja w sobotę na Sportowej Nocy Muzeów w naszym Muzeum Regionalnym. Będzie to noc poświęcona właśnie sportowi bełchatowskiemu, a szczególnie kolarstwu, gdyż obecnie w muzeum mamy wspaniałą wystawę poświęconą Józefowi Kaczmarkowi, naszemu kolarzowi, a także innym kolarzom i sekcji kolarskiej. To niewątpliwie najważniejsze wydarzenie, które będzie dominowało w całej Nocy Muzeów, ale także szereg innych. Zapraszam przede wszystkim rodziców z dziećmi, bo dla nich będzie tutaj szereg atrakcji przygotowanych i wszystkich Państwa, którzy jesteście zainteresowani zarówno naszym Muzeum Regionalnym, jak i sportem bełchatowskim.
Podczas Nocy Muzeów nie zabraknie także sportowej rywalizacji dla całych rodzin.
Będzie szereg atrakcji związanych ze sportem. Nordic Walking, będzie sekcja strzelecka Iglica, boisko do piłki nożnej, no cóż jeszcze. Jeśli chodzi o takie sportowe kwestie, to sekcja tenisa stołowego z LKS-u właśnie pan Tadeusz Książczyk będzie nas tutaj próbował nauczyć grać w tenisa. No i parę innych niespodzianek, które pozostawimy w tajemnicy i serdecznie zapraszamy do nas.
Tegoroczna Noc Muzeów w Muzeum Regionalnym rozpocznie się o godzinie 18 w najbliższą sobotę 14 maja. Wstęp na wszystkie ekspozycje oraz udział w zaplanowanych na ten wieczór wydarzeniach jest bezpłatny.